Siema, witam Was w kolejnym odcinku, gdzie pokażę Wam 5 moich najlepszych trików stuntowych i zapraszam Was do oglądania. Szybko przechodzimy do pierwszego triku. Pierwszy trik to Flamingo Fakie One Hand. Nazwa dość długa, skomplikowana, ale już Wam mówię, o co chodzi. Stoję na siedzeniu z jedną nogą, jadę do tyłu i puszczam jedną rękę. Dużo tutaj jest tych skomplikowań. Jest to jeden właśnie z trudniejszych, bardziej technicznych trików, takich, których trzeba naprawdę wyczuć rower idealnie. Dosłownie ten punkt równowagi trzeba czuć całym ciałem. I myślę, że to jest jeden z takich bardziej też efektownych trików, które lubię robić. Więc co, no nie będziemy tu przedłużać, lecimy i pokazujemy. Do triku rozpędzam się najpierw na przednie koło, wskakuję delikatnie na przód, odpycham się do tyłu, pozwalam się toczyć rowerowi. <laughs> Dosłownie na chwilę puściłem, bo brakło mi prędkości. Tutaj dobrze ten trik jest wykonywać z delikatnego wzniesienia, czyli podjeżdżamy pod wzniesienie, zatrzymujemy się na przednim, odbijamy do tyłu i toczymy się po prostu na tym wzniesieniu do tyłu. Naprzód, odbijam się mocno, Łup, bez hamulca i z jedną ręką, dobra. Opanowane, teraz tylko zejść na pedały. Mamy to. Jeśli chcecie poradniki do takich skomplikowanych trików, piszcie w komentarzach. Ok, mamy trik na tylnym kole, teraz przejdźmy na przednie koło. Mój, można powiedzieć, taki wizytówkowy trik to stoppie HC no hand. Może ktoś kojarzy, może nie. Nieważne, zaraz Wam to pokażę. O co w nim chodzi. Siedzę na kierownicy, tyłek wrzyna się w ramę. <laughs> Nieraz mi mówicie, czy Cię nie boli coś tam, jak jeździsz w ten sposób. Nie, bo będąc stunterem, no już tutaj lata doświadczeń sprawiły, że dupa musi być twarda. Siadam na kierownicę, wbijam na przednie koło, utrzymuję balans głównie nogami, po prostu zginając nogi, już praktycznie w ogóle nie hamuję na tym triku i wtedy cyk, puszczam ręce i kontynuuję na przednim kole. Na moich pokazach możecie zobaczyć to jako trik specjalny, ale to tylko na pokazach. Nabierzmy prędkości. Hop, naprzód, cyk, bez hamulca i no hand. Up. Z tego można jeszcze ładnie zejść. Spadła noga z pedałów, ale generalnie pykło za pierwszym, no ale zróbmy to jeszcze ładniej, w slow-mo może.
Za najtrudniejsze triki uważa się te, które jedziemy tyłem do kierunku jazdy i właśnie trzeci trik tak będę wykonywał. Jazda tyłem, stojąc na siedzeniu z jedną ręką. Po angielsku switchback sit stander one hand. Trudna nazwa, zobaczymy, jak pójdzie z wykonaniem triku. Czekaj, za dużo mimiki było. <laughs> Najpierw trzeba zająć pozycję na rowerze. Cyk. Potem wbijamy się na koło. Potem wchodzimy na siedzenie i puszczamy rękę. Tylko jeszcze trzeba by odjechać. Druga próba. Wow, ale siedzi. Dobra. Teraz slow-mo. Kolejny trik też będzie tyłem. Tym razem przyciera tyłem, czyli switchback hand drag. Spróbujmy. Mamy tutaj dość ślisko, ale musi się udać. Za pierwszym. Uwielbiam. Ogólnie ten trik, odwrócę się do Was. Ten trik mocno mnie wyróżnia, bo z tego co wiem, nikt nie robi tych rzeczy jeszcze na świecie. Popularne są bardzo te przyciery takie w amerykańskim stylu, których ja jeszcze nie potrafię. Ostatnio Tomek na zlocie mnie uczył, myślę, że ogarnę w najbliższym czasie, ale jednak switchback to jest topka moja. Także kontynuujemy jazdę tyłem, a sorry, kontynuujemy jazdę tyłem, tym razem będzie switchback death spin, czyli obrót tyłem na jednym kole. Wow, zahaczyły mi się spodnie. Nie te lata. To jest ciężkie. Prawie. 50-50. Podeptałem rower. Zaliczone czy nie zaliczone? Jak widzicie, switchback death spin nie wychodził mi dzisiaj w ogóle, więc stwierdziliśmy, że zrobię inny trik. Wskoczę na siedzenie tyłem, czyli jump switchback, który również robię jako jedyny na świecie chyba, z tego co wiem. No i zdarzyło się to. Zobaczcie.
Mamy dwa w jednym. Nie no, nie odjechałem daleko, ale odjechałem, więc teraz... Dobra jest. <laughs> Myślę, że mi to uznacie. Ale w ramach podziękowania mam dla Was bonus. Odwrócę Wam świat do góry nogami. Ten trik może nie jest najtrudniejszy, ale jest najbardziej efektowny. <laughs> Zakręcamy. Ło.
To było 5 moich najlepszych trików. Dajcie znać, który Wam się podoba najbardziej. Zapraszam do subskrypcji i komentowania tego filmu, czy chcecie jakieś poradniki na przykład z tych trików. Dajcie znać. Wpadajcie też na Instagrama, gdzie wrzucam częściej aktualności i widzimy się w kolejnym filmie. Czapka!